Ludzie po dwa miesiące nie widzą własnej rodziny, własnych dzieci. Jesteśmy tutaj zamknięci, bo jeżeli przyjdziemy tam, nasze rodziny będą miały kwarantannę. Nie my tylko, tylko rodziny. My możemy stracić pracę.
Dokładnie.
Dla nas ta sytuacja jest bez sensu.
Musieliśmy dokonać wyboru.
Nie ma w ogóle sensu.
Musieliśmy podjąć decyzję w ciągu czterdziestu ośmiu godzin, nawet nie było czasu na logiczne przemyślenie tego. Ja zostawiłam dwie córki w Polsce, jedna jest ze mną w Niemczech. I też czekam, zaraz córka mi przyniesie rzeczy, bo, bo się pakowałam na dwa tygodnie, nie wiedziałam, że to długo potrwa, zrobiło się ciepło.
To samo to, że nie widzę męża, nie widzę mamy, która jest starszą osobą, która też potrzebuje opieki, ale ja nie mogę się nią opiekować, ponieważ jestem tutaj. Muszę utrzymać dzieci, muszę utrzymać rodzinę.
Ciągle przedłużają terminy. Ciąg... Pierw mówili miesiąc, teraz jest kolejny miesiąc, zaraz znowu będzie do piętnastego czerwca, pierw miało być do trzeciego maja.
Chodzi, że nie ma konkretnej informacji. Niech powiedzą, zamkniemy was na rok. No dobra, jest to dramat, ale rodziny będą mogły zasiąść i logicznie przemyśleć, co robimy. Rozłączamy się, czy zostajemy po polskiej stronie, czy wszyscy wyjeżdżamy do Niemiec. Ale to jest takie ciągle życie w zawieszeniu, bo nie wiemy, nie mamy informacji tak naprawdę, jak długo to potrwa. Mam na imię Agnieszka, pracuję tutaj po niemieckiej stronie razem z córką. Córka w zeszłym roku skończyła szkołę, ale ze względu na strajk nauczycieli nie podeszła do matury i w tym roku ma maturę i z kolei teraz jest uwięziona tak jakby po niemieckiej stronie granicy i albo będzie musiała wrócić dwa tygodnie przed maturą, żeby odbyć kwarantannę, albo będzie musiała nielegalnie przekroczyć granicę, żeby podejść do matury.
My tutaj do tej pory tak żyliśmy, te euroregiony się rozwijały w ten sposób. To jest trzydzieści lat wspólnego funkcjonowania, wypracowanych zasad, wypracowanego zaufania. To są już praktycznie dwa albo trzy pokolenia, które się wychowały tutaj wspólnie razem.
Wstańcie ludzie, wstańcie w rzędzie, ja nowinę niosę wam. Na gwiaździstym firmamencie bliska radość błyszczy nam.
Cosmo.
Radio po polsku.